Potencjalnego zagrożenia pandemią, czyli zawsze. Co będzie, jeżeli ten traktat będzie podpisany, a teraz go piszą i negocjują? Deklaracja obecna WHO mówi, że w swoich działaniach WHO musi szanować godność, prawa człowieka i wolność ludzką. Osobistą. Te słowa mają zostać usunięte z deklaracji na mocy tego nowego traktatu, bo stoją w sprzeczności z tym, co za chwilę. Dyrektor WHO będzie dysponował pieniędzmi krajów obecnie suwerennych i będzie je przez alokacja środków czyli na przykład Polska musi produkować aspirynę dla kraju Kongo to będzie taką decyzję mógł podjąć dyrektor WHO Tedros. WHO będzie mógł przymusowo poddawać ludzi procedurom medycznym, ja cytuję z dokumentu, badaniom, szczepieniom, kwarantannom, chipowaniu oraz wszelkim możliwym procedurom medycznym wbrew woli pacjenta. Na mocy traktatu państwa mają obowiązek wdrożyć, uwaga, chciałeś rząd światowy, masz, globalne cyfrowe kękarty Zezwalający, no, kękarta to już moje słowo, dokument cyfrowy, zezwalający bądź zabraniający jednostkom poruszania się, podejmowania pracy, wychodzenia z domu. Możesz mieć paszport i dowód osobisty, nigdzie się nie ruszysz z domu, jak będziesz miał na kękarcie WHO zakaz poruszania się. WHO ma mieć moc zmieniać i obalać decyzje suwerennych narodów w sprawach zdrowia. Gdyż decyzje WHO mają być ostateczne bez możliwości odwołania. I Polski minister zdrowia co będzie mógł kwikać, ile chce. Koszty w miliardach dolarów mają być pokrywane przez budżety państw. Nie ma żadnego limitu ani mechanizmu kontroli przepływów finansowych. Czyli WHO mówi musicie nam dać tyle i tyle pieniędzy. My zdecydujemy, co z tym zrobić. I dwa ostatnie, cenzura informacji. WHO ma dyktować o jakich faktach nie wolno mówić. Jakich pytań nie wolno zadawać? Totalna cenzura i prześladowanie za prawdę. Jak powiesz coś, co oni uznają za dezinformację, to masz być ukarany. I punkt ostatni, który sobie wypisałem. Traktat wymaga od państw zbudowania na granicach infrastruktury do kontroli medycznych. I se możesz mieć paszport albo dowód, a na twojej kękarcie będzie coś zapisane. A nawet jakby nie było zapisane, to i tak na granicy będą kontrole medyczne. To e, pytanie, e, źródło. Z, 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 z ONZ-ów. To, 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 to wszystko wisi. W ONZ-ie są tak potworne dokumenty, których nikt nie czyta, bo są długie, napisane językiem po angielsku, koślawym i tak dalej. Nikomu się nie chce. Dziennikarzom już się nie chce odrabiać lekcji. Czekają na gotowca. Dałem gotowca. Proszę wejść. E, wstukać się w dowolny Twitter, e, dowolnego...